Chce szerzyć dziedzictwo i pamięć narodu polskiego. Jak mówi o sobie, z teatrem jest związana odkąd pamięta, czyli od zawsze. Nina Polan, aktorka, reżyser teatralny, a przede wszystkim dyrektor artystyczny Polskiego Instytutu Teatralnego w Nowym Jorku. Nawet na moment nie przerywa pracy. Dzięki jej nieustannym wysiłkom amerykańska Polonia nie traci kontaktu z polską kulturą i sztuką.
Dla Polaków mieszkających za oceanem to często jedyny kontakt z rodzimą twórczością. Właśnie dlatego przedstawienia Polskiego Instytutu Teatralnego w Nowym Jorku cieszą się tak dużą popularnością.
Teatr pani Niny Polan jest ze wszech miar niezbędną częścią Polonii amerykańskiej.
Nina Polan kieruje instytutem od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku. Sprawy Polonii są bliskie jej sercu już od dziecka, bo choć urodzona w Polsce, wychowała się w Londynie. Właśnie tam rozpoczęła przygodę z aktorstwem, zakładając objazdowy teatr.
Myśmy nie siedzieli tylko w Londynie. Myśmy wszystkie dipisowskie obozy objeżdżali, polskie szpitale do Szkocji, nie do Szkocji. I tam warunki były bardzo różne.
Władze P R L bacznie przyglądały się działalności Niny Polan.
Mieliśmy pełno przedstawień, których w Polsce nie wolno było robić, bo to też był cel w pewnym sensie i wtedy publiczności było bardzo, bardzo dużo.
Po Londynie przyszedł czas na Nowy Jork. Jako dyrektor artystyczny Polskiego Instytutu Teatralnego Nina Polan wyreżyserowała między innymi Alfę Sławomira Mrożka i liczne opery Moniuszki.
Ona nie ukrywa wieku, to jest osoba, która ma ponad osiemdziesiąt lat, była przed chwilą na scenie razem z nami przez godzinę i śpiewała, i tańczyła.
Przyjaciele już od wczesnej młodości zachwycają się jej talentem i urodą.
Ja znam Ninę jeszcze z Londynu. Ona była przepiękna aktorka i miała takie długie włosy i tak rzucała głową. I była świetną aktorką.
Swój talent prezentuje do dziś, bo jak sama mówi, ma misję.
Misja teatru jest, żeby rozszerzać dziedzictwo i pamięć narodu polskiego.
Ta działalność rozkwita z każdym dniem, w planach są już kolejne spektakle.